Ale znalazłem sobie inne zajęcia, teraz więcej gram na gitarze. Powiem ci, że chyba nie będę rozmawiał o Robercie, tak będzie bezpieczniej. No my mamy godziny pracy od 11, bo on NBA musi do czwartej obejrzeć. Fajnie to powiedziałeś. Kto był u Mayweathera z polskich influencerów na kursie w Mayweather Boxing Gym?
Witam ponownie, widzieliśmy się jakoś sekundkę temu, ale żebyś tak oficjalnie przywitać. Słuchaj, no dumny jesteś z drużyny?
Tak, fajnie sobie poradzili ze stresem chłopaki od nas z pracy, trenują na siłce. Pierwszy raz mieli taki bodziec.
Bo wy ich szkolicie wielopłaszczyznowo w ogóle.
Oczywiście, no pierwszy raz mieli taki bodziec. Jest coś takiego, że osoby, które pracują minimum 3 miesiące, mogą przychodzić do nas na siłkę. No i to jest właśnie ta ekipa, nie?
Kurczę.
Wymieszana z youtuberami, powiedzmy.
W ogóle to jest chyba game changer pracodawców taki, myślę, <laughs> jakie w ogóle oni mają rozrywki wszechstronne u was w firmie.
Jest fajnie, ale myślę, że wiesz, no Google to tam nie wiem co robi. Już 10 lat temu kojarzysz te zdjęcia pewnie jakieś z jakimiś zjeżdżalniami i tak dalej.
Nie no tak, tak. Let's go!
No my zjeżdżalni nie mamy jeszcze przynajmniej, ale mamy siłkę, to jest ważniejsze.
No to jest najważniejsze, mi się zdaje. Przynajmniej u was. Słuchaj, a nie masz takiego wrażenia, no, że jakby ludzie oczekiwali, wiesz, od was, że pewnie wyjdzie Pączek, wyjdzie Robur, wejdziesz ty, że to będzie takie pełnoprawne WK?
Tak, no ja mogę przeprosić z tego względu, że jestem po zabiegu, nie mogę się nadwyrężać.
No właśnie, Pączek.
Uwierzcie mi, że przecież mamy kosza na siłce, nie? Ja jeszcze w październiku rzucałem co drugi dzień, po 2 godziny ściągnąłem nawet aplikację, jest taka aplikacja Home Court, która ci wylicza, wiesz, trajektorię, zlicza ci, wiesz, ile trafione pudła.
No, no, no.
No ale właśnie musiałem mieć ten zabieg i nie mogę po prostu, nie? Ale może na kolejnej edycji, nie? Jak będzie kolejna edycja.
A, czyli nie wykluczasz.
Tak, no ja bardzo bym chciał zagrać, nie? Ja zawsze się gdzieś tam koszem interesowałem. Nigdy nie trenowałem w kosza klubowo, ja trenowałem ręczną klubowo, ale gdzieś tam zawsze jak były wakacje, to no już jak się zaczynał internet, no to wiesz, to oglądałem And One'a, oglądałem jakieś tam, wiesz, highlighty z NBA, no i gdzieś tam się śledzi do dziś po części to środowisko.
Okej, czyli no po części śledzisz, ale pewnie Saker najbardziej wczuty.
Nie no, Saker to jest tak wczuty, że on do czwartej, wiesz, no my mamy godziny pracy od 11, bo on NBA musi do czwartej obejrzeć, nie?
Okej.
Więc no na takiej zasadzie, nie no oczywiście nam też to pasuje taki układ, ale on regularnie ogląda od lat, do trzeciej, czwartej.
A spodziewałeś się, że jakby no, na tyle, że tak powiem, taka dominacja będzie z waszej strony?
Aż taka się nie spodziewałem, myślałem, że...
Bo był ten Mario, był Ginold, no więc...
Tak, no nie, no na pewniaku weszli, nie spodziewałem się z tego względu, że to naprawdę, żeby zagrać tak, wiesz, to jest dla chłopaków pierwszy taki event, wielu z nich. No i fajnie sobie poradzili ze stresem, bo jednak to jest precyzja.
No tu ponad 10 koła osób było, z tego co wiemy.
No właśnie, nie? A wiesz, a koszykówka to precyzja, rączka chodzi, jak ci ta rączka chodzi, no to jest lipa, nie?
Ta, i nie traf sobie z bliska do kosza, jak 10 koła osób patrzy, nie?
No właśnie, nie? Więc Wiesz, w piłce się jakoś ta odpowiedzialność rozchodzi, zajebiesz skopa, wiesz.
No.
Tak jesteśmy przyzwyczajeni do tych pudeł, nie, że... A tutaj, no, także jestem, no, jestem trochę zaskoczony.
Okej, a widzisz w ogóle jeszcze miejsce na jakiś inny sport taki, że tak powiem, influencerski, żeby jakoś, no tak jak był Move Federation, tak teraz jest kosz, nie wiem, czy na przykład na siatkę byś widział, że w ogóle jest jakiś skrawek jeszcze tej medialności, czy ciężko? Albo na jakiś inny sport?
No bo tak, no właśnie, to jest wszystko ciekawostka, bo tak, mamy Move'a, mieliśmy Move'a, no i gdzieś tam piłka nożna, sport narodowy, no ale nie widziałem drugiej edycji Move'a, nie?
No.
Pytanie z jakiego powodu, nie? No dużo było...
Trochę nie w tym czasie, co trzeba chyba się wszystko wydarzało, bo tam co chwilę już chyba musieli kogoś usuwać z tego line-upu, nie? Przez te afery. Tak mi się zdaje.
I to też, no właśnie, ja nie wiem, czy to, nie pamiętam, to było chyba na jesień organizowane też? Może...
No, też już był z góry finał planowany jakby, no.
Aha. No w każdym razie, kurczę, czemu to nie wypaliło? No sport narodowy. Tutaj mamy koszykówkę i możemy się zastanawiać, że jednak koszykówka jest bardziej niszowa, ale jest bardziej niszowa.
Ameryczka, no.
No mniej ludzi w Polsce ogląda koszykówkę, ale może chłopaki tutaj z Bungie właśnie, to całe środowisko Twitcha, oni mają, wiesz, zaangażowane osoby, może będzie duża konwersja na pay-per-view i się okaże, że się opłaca robić kolejne edycje, więc jeżeli, to będzie wielki test. Jeżeli to zagra, no to wtedy myślę, że no ja nie wiem, czy chyba siatkówka jest większa w Polsce niż koszykówka.
Mi się zdaje, że tak, tym bardziej, że właśnie takie sukcesy to głównie są przypisywane siatce, że jakby oni tam, wiesz, zdobywają, zdobywają, a się gada o piłce, nie? Nożnej.
Dokładnie, no gdzieś tam, wiesz, koszykówka zawsze możesz samemu pójść na bojo i sobie pograć, nie? Rozwijać się, kreatywny bardzo sport.
No, no.
Gdzieś w siatę samemu, to gdzieś tam widzę, że takie, może ta taka subkultura jest popularniejsza, taka, wiesz, streetballowa, ale no jako sport taki stricte, wiesz, na papierze, no to siatkówka, no i może pójdą inne dyscypliny za ciosem. A jak się jeszcze pytasz, tak nie wiem, taniec się sprzedaje z gwiazdami cały czas.
Czyli taniec z influencerami zrobić. W sumie poniekąd oni zawsze przemycają, znaczy nie zawsze, ale często przemycają taką, wiesz, jakby jedną osobę z innego trochę świata, żeby też trochę było kontrowersji, nie?
Może by zadziałał. No właśnie, nie? A tak teraz ci nie odpowiem, nie mam. Musiałbym pomyśleć nad tym.
Czyli normalnie jak jest taniec, to wjeżdżacie z Kają.
Fajnie to powiedziałeś.
Tylko ogień z tańcami by trzeba przestawić, żeby też...
Ale czy ja wiem, czy musimy tak się dostosowywać?
Wiesz co, ja jeszcze chciałem spytać, bo Pączka na przykład pytałem, to on zasugerował Kaję, bo pytałem, czy jakby na przykład na następnej edycji miał być jakiś taki dodatkowy mecz, na przykład kobiety kontra kobiety, to czy masz do zaproponowania organizacji jakąkolwiek zawodniczkę taką, która, wiesz, z tego świata bardziej medialnego mogłaby być taką uczestniczką? No niestety oprócz Kai, bo już Pączek ją wymienił.
Mówimy o ASL?
Tak.
Aha.
No właśnie, wiesz, mogą to być jakieś takie sportswomanki, na przykład Jędrzejczyk przykładowo też by się mogła, wiesz, jak według mnie idzie drużynę taką złożyć.
No właśnie, no Asia Jędrzejczyk, to już mam w głowie. Mam w głowie Ewę Swobodę.
O.
Kurczę.
Też można w jakiś influencerski świat zmierzać, ale...
Mam w głowie przecież tą olimpijkę naszą, kurczę, i widzisz, no, boks.
No,
Aha, wiem, Szeremet.
tak, Szeremeta.
Okej. Na przykład taką szeję, taki tank by wszedł.
Szeja, oczywiście, nie?
Odpowiednik Mario Bungee.
No to by się znalazło, nie? Znalazłoby się parę dziewczyn na pewno, ale nie kojarzę tak stricte, co trenowała kosza, bo tobie pewnie o to chodzi, że jest tak spokrewniona z kosza.
Znaczy właśnie nie, no to już myślę, że serio by było ciężej znaleźć, jakby było wystarczająco dużo czasu, to może by się kogoś złożyło sensownego, w sensie taką drużynę całą.
No jestem ciekawy, bo widzę, że tutaj, wiesz, jestem ciekawy, na ile jest ta nisza zaangażowana, nie? Jakie będą wyniki pay-per-view.
No. No na pewno dobrze rokuje to, że jest pełna arena. Myślę, że to też jest taki coś innego niż friki, że tu jest bardzo dużo dzieci. Bardzo dużo dzieci, jakby dochodzi kolejna taka, no może nawet nie nisza, ale wiesz, kolejny taki segment rynku, który jakby wypełnia to zapotrzebowanie, nie?
No jest widać, że różni się to od freaków, nie?
No bo właśnie chodziły też plotki, że ty jakby się nie pojawiłeś głównie na tym meczu, dlatego że było możliwe starcie Robert Ruchała kontra ty na boisku. Tam jest jednak mocny konflikt.
No wiesz, no konflikt jest zaostrzony.
Jakbyście 70 punktów nabili, to też by go zabolało.
Powiem ci, że chyba nie będę rozmawiał o Robercie. Tak będzie bezpieczniej.
A myślisz, że właśnie z obawy o to, że możecie na siebie natknąć, po prostu zdecydował się, że będzie przechodził do UFC i opuszcza to KSW? Bo jednak w tym kraju już mu zabrali wszystko, co mogli, nie? Znaczy głównie wy.
To znaczy, wiesz co, ja myślę, że jemu siedzi ten lewy prosty, jak wyprowadzaliśmy u nas na ławie.
No tam praktycznie było 1 do 1 szybkościowo.
No to jest twoja opinia. Ja słyszałem wiele opinii jednak, że no kurczę, że to jest zaskakujące, że gość idzie do UFC z takim lewym, nie?
To pytanie, czy zaskakujące jest...
Słuchaj, no ja życzę Robertowi powodzenia.
Okej.
Życzę Robertowi powodzenia.
Ale
Życzę Robertowi powodzenia.
czy w razie czego ma do was jeszcze wstęp, żeby poprawić wynik na ławę?
Oczywiście. No, my jesteśmy w stałym kontakcie z Robertem, także wiesz.
Bo w razie czego, wiesz, możecie w trójkę na niego czekać, chociaż no zawodnik taki potencjalnie UFC 1 na 3 by dał radę raczej, nie?
Ty właśnie, to ja ci zadam pytanie, nie? Bo to jest, odkąd Kuba Wikłacz był u nas, to się ciągnie u nas, z internetu przeniosła się ta rozkmina do biura.
No wiem, no.
Jak ty myślisz? 3 na 1, ale tak. Jeden zawodowiec i trzech chłopaków.
No.
Wiesz, my obracamy się w środowisku freaków. Każdy, kogo znasz, 80% ludzi, z którymi żyjesz może na co dzień, to on, wiesz, no robili jakieś tam MMA, no bo się obracasz w tym środowisku, ale ja mówię, my zapominamy, że istnieją jeszcze ludzie poza tym środowiskiem, nie?
Coś tam tak, no.
Co nie mają w głowie, wiesz,
To sobie przypomnieli, że hejtowali w komentarzach rok temu i teraz jest możliwość weryfikacji zawodnika.
na przykład, no ale że no, nigdy się nie bili, nie? No to 3 na 1 kto wygrywa? Zawodowiec, 3, trójka, nawet nie amatorów, trójka osób, przeciętnych facetów, co nigdy się nie biło, nie?
Kurczę, myślę, że nawet jeżeli to by był potężny jakiś taki zawodnik takiej topowej klasy, to myślę, że zawodnik.
Bardziej nawet takim charakterem i dominacją taką mentalną.
Szacunek.
Ale też myślę, że warto było rozkminić, czy raz, oni są trzeźwi, dwa, czy on jest duża, jest dysproporcja wagowa, czy w ogóle mieliby jakąś taktykę na to, czy to by była randomowa sytuacja, że wiesz, on jest przed nimi trzema.
To już ci nakreślam, no to była taka hipotetyczna sytuacja, że jest trójka chłopa 70 kilo, 80, nie na, może lekko wstawiona, bulwary Wisła, Warszawa. No i jeden, wiesz, zawodowiec, nie? To już sobie, nawet to już możesz sobie zawodowca wyobrazić, jakiego chcesz, no.
Okej.
No bo ja wiem, że wyobrazimy sobie zawodowca 70 kilo i mogą być, no ale no, że to 70 to jest za mało, ale ja uważam, że nawet taki Wikłacz czy Ruchała, jakby trzech chłopa chciało coś mu zrobić, co nigdy się nie bili, w ogóle
No, zanim by gardę mieli, to już by mógł jeden leżeć.
to nie ma raczej tutaj szans te trzy osoby nie mają.
Natomiast nie zmienia to faktu, że według mnie mogłoby to w dwie strony pójść ogólnie. Ale mocno podniosłeś poprzeczkę, bo na razie są modne 2 na 1 starcia, a tu widzę już propagujesz 3 na 1, zanim to będzie modne.
3 na 1 i właśnie a propos,
I rozumiem, że tym jednym z waszej czwórki będzie Pączek kontra wasza trójka. To jest taka subtelna zapowiedź, żeby ludzie byli przygotowani.
na razie zawiesiliśmy rękawice i nie zapowiada się, że wrócimy, ale jeszcze to jest ważne, bo to było często u nas w biurze jako kontrargument, że słuchaj, co ty mówisz?
No ten nowy smak dobry, ale ty kurwa sądzisz, że oni by złożyli zawodowca, stary. Nie wpuszczamy tego.
Ta, ale wiesz, były te walki na przykład tam, że Alan walczył z dwójką, tak, z tatą Ferrariego, tylko że to jest inny przykład dla mnie, po pierwsze to są, nieważne czy Natan trenował, ale trenował, nieważne kim jest, ale to jest freak, on trenował.
Z tatą Ferrariego, no tak. Oktagon, obóz przygotowawczy. No tak.
On z tego zarabia, nieważne jak trenuje, nie obchodzi mnie, ale jest obyty z tym. Samo to, że wchodzi 10 tysięcy osób, wiesz, to jest inny przykład.
No jest przygotowany, no.
To już jest osoba dla mnie, która nie jest osobą, która nie trenuje. Nie? Ja mówię o typowych osobach, a istnieją jeszcze takie. Uwierzcie, że istnieją osoby, ludzie, co się interesują czymś innym niż sztukami walki, nie?
No.
A ciężko jest to sobie wyobrazić, bo tak jest po prostu to mocna nisza u nas w kraju, no. Że praktycznie dominuje, no gdzie, w jakim kraju tak masz, że YouTube jest tak zdominowany przez wiesz.
No. No właśnie, te jakby fundamenty wszystkie się rozłożyły w ogóle u nas w kraju, nie wiem jakim cudem. Jakby cyrk nie jest cyrkiem, a poważne sprawy są niepoważne. <laughs> No i tym zagadkowym akcentem myślę możemy skończyć rozmowę.
No właśnie.
Dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy my mamy rację, czy ci niedowiarkowie. Jeszcze jakiś przekaz masz na koniec?
Nie, niedowiarkowie, na spokojnie, no jestem ciekawy po prostu opinii, nie, u was na kanale a propos tej debaty.
Niedoinformowani. Okej. No dobrze, a jeszcze na zakończenie, czy u ciebie teraz na przykład ty na co kładziesz teraz priorytet taki swój sportowy, bo zawsze się jakiś znajdzie.
Mhm. Wiesz co, no od ponad, no właśnie, pożelakowy na razie to ja sobie robię, wiesz, pompkę na maszynach, no to mogę robić, wiesz,
Pożylakowy. Okej.
No nie mam żadnego wyczynowego sportu w głowie. To już trwa ponad pół roku, więc się zdążyłem tak odzwyczaić, nie? Bo najgorsze jest odstawić sport wyczynowy przez pierwsze 2-3 miesiące, nie? To jest ciężko, ale znalazłem sobie inne zajęcia, teraz więcej gram na gitarze
Okej.
niż trenuję tak naprawdę. Ale co?
Czemu ty się zaśmiałeś, a nie ja?
Naprawdę to wiesz dlaczego?
No nie, no bo tak myślę, czemu...
Bo dlatego, że jeszcze w siebie nie wierzę, nie?
A, okej, ale no właśnie, no kurczę.
No. No może dlatego.
Must be the music tylko dla influencerów?
Nie, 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 to jest na razie to jest żmudna, żmudna zajaweczka, jak upośledzony, tyryryryryry, do metronomu, tak, do metronomu, ja lubię takie rzeczy, nie?
Albo jakiś... Na razie zajawka. Czyli jest rzemiosło, godzinka dziennie. Okej, dobrze, no to...
Nudne, powtarzalne, ra, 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 do metronomu i zobaczymy, co z tego będzie. Ciekawość, czysta ciekawość, nie? Zawsze gdzieś tam ta gitara elektryczna ładnie wyglądało, coś było w niej, także chciałem, ale nigdy nie sięgnąłem, bo to trzeba talent mieć, nie? Zawsze tak słyszałem, że do wszystkiego trzeba mieć talent, ten dobrze gra, to kurwa ma talent, nie?
No jakąś taką czułutkę, ucho muzyczne.
No to, no dobra, no sprawdźmy to, nie? Może faktycznie tak jest, a może nie, a może nie.
No i widzisz, na przykład Robert do lewego prostego niekoniecznie, a zaszedł wysoko, nie?
Co nie? Ale ja uważam inaczej. No ja zaprosiłem już Roberta i Jakuba na szkolenia z lewego prostego, nie? Niech śmiał. Słuchaj, mogą się śmiać, kto był u Mayweathera z polskich influencerów na kursie w Mayweather Boxing Gym. To ci podpowiem, ja byłem w zeszłe wakacje.
Okej.
Mayweather Boxing Gym, trenowałem z trenerami Mayweathera, więc dodam tutaj trochę jeszcze oliwy do ognia.
<laughs> No to jest, na pewno warto się wybrać. Jakbyś też, wiesz, organizował jakieś płatne seminaria, to też prosimy o informację oczywiście, nie?
Oczywiście, no pamiętajcie, uważajcie, bo dobrze bije w worek, nie?
Jakbyście go...
Na worku jestem nie do zatrzymania, więc uważaj.
Powiem tak, jakbyście Michała spotkali w trójkę w jakiejś ciemnej alejce, to lepiej nie podchodzić.
To rzućcie worek i wyjdę wtedy dobrze.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Dzięki.